Laboratorium Wojskowego Instytutu Badań nad Chorobami Zakaźnymi pracuje nad najskuteczniejszym lekiem na ebolę. Badacze łączą różne przeciwciała.
What if the most effective combination is one from Tokyo and one from San Diego and one from Lyon, and we would never know that until they were all in the same room.
A jeśli najskuteczniejsze kombinacje powstaną w Tokio, San Diego i Leone? Dlatego założyliśmy konsorcjum immunoterapeutyczne wirusowej gorączki krwotocznej.
So we founded the Viral Hemorrhagic Fever Immunotherapeutic Consortium, the V I C.
Jestem jego dyrektorką.
So I'm the director,
What Erica has been amazingly able to do is to basically galvanize the Ebola field.
Erika zachęciła nas do badań nad ebolą. Założyła konsorcjum, do którego laboratoria z całego świata mogą za darmo przysyłać przeciwciała.
She has developed a consortium where all laboratories from all over the world for free are welcome to ship their antibodies to her, where in her laboratory they blind them so nobody knows what antibody is what, and then they're shipped out to filovirus researchers like me across the country to test, with the idea being that we will eventually identify the best antibodies to put into treatments.
One zaś potem, już jako ślepe próby, wysyłane są do badaczy filowirusów, by poddali je testom. Chodzi o to, żebyśmy w końcu ustalili, które przeciwciała najlepiej zastosować podczas leczenia.
So it's an amazing novel concept uh, that could be used for any virus or bacteria in the future.
To nowy pomysł, który można w przyszłości wykorzystać w przypadku wszelkich wirusów i bakterii.
and we're starting to find where antibodies attack the virus, which combinations we put together, and which antibodies are those needles in a haystack that we want to find and put together to make a really potent treatment.
Zaczynamy odkrywać, jak przeciwciała atakują wirusa i które z nich pomogą nam skutecznie leczyć. Doktor Crozier zawdzięcza życie terapii eksperymentalnej. Po czterdziestu dniach cudownie wyzdrowiał.
Given the course of my illness, I would have been dead in a week.
Przy takim przebiegu choroby powinienem umrzeć w ciągu tygodnia.
I'm extremely grateful to the W H O and to the State Department and to Emory, of course.
Jestem wdzięczny Światowej Organizacji Zdrowia i szpitalowi.
But I'm also haunted by the fact that there wasn't similar access in many of my patients and some of my colleagues and some of my friends.
Ale dręczy mnie myśl, że wielu moich pacjentów i współpracowników nie miało takiej szansy. System odpornościowy człowieka może z czasem przystosować się niemal do wszystkiego.
And as we were seeing many, many, many patients die, we were seeing many, many patients survive.
Wielu pacjentów zmarło, lecz wielu wyzdrowiało. Aby uchronić się przed zabójczymi wirusami, trzeba się na nie uodpornić. Potrzebne są więc szczepionki. Rząd i firmy farmaceutyczne przeznaczyły zbyt mało czasu i pieniędzy na stworzenie szczepionek przeciw eboli. Jednak kilku naukowców nad nimi pracuje. Ustalenie pochodzenia wirusów to dopiero początek. Musimy także wiedzieć, jak się przenoszą.
There are lots of different ways that viruses can be transmitted, be it be airborne, be it uh, through the sort of specimens, and sometimes varying levels of kind of ease for that, whether or not it's sort of sexually transmitted.
Mogą to robić na wiele sposobów. Drogą kropelkową albo z większą lub mniejszą łatwością drogą płciową. Na te różnice należy zwrócić uwagę.
Those are all the different things we have to point out for.
Tę zagadkę próbują rozwiązać naukowcy na całym świecie. Wśród nich doktor Nathan Wolfe, który w lasach Kamerunu szuka wirusów w pobliżu miejsca, gdzie wirus znany jako H I V prawdopodobnie przeniósł się z szympansa na człowieka. Wolfe podejrzewa, że grożą nam kolejne ataki wirusów.
When we started our work, people pretty much suspected that we wouldn't see much.
Gdy zaczynaliśmy pracę, uważano, że wiele nie znajdziemy.
The conventional wisdom was that these were relatively rare events.
Zgodnie z popularnym poglądem to rzadkie przypadki.
These were not things that were occurring on a regular basis.
Zdarzają się wyjątkowo. Podczas wypraw Wolfe obserwuje tubylców, wodza plemienia i jego rodzinę. Niemal codziennie mają kontakt z dzikimi zwierzętami. Łapią je w pułapki i oprawiają. Są przez to wystawieni na działanie niezliczonych wirusów, żyjących na skórze, w ślinie, w narządach wewnętrznych i we krwi. Badając wirusy, Wolfe dokonał ważnego odkrycia. Kilka drobnoustrojów z tej samej rodziny co H I V przeniosło się na ludzi.
I actually do remember the first times we actually saw evidence.
Pamiętam, jak pierwszy raz zobaczyliśmy dowody.
And frankly, it was a little bit shocking from our perspective that this was not something that was rare.
Byliśmy wstrząśnięci, że to nie taki rzadki przypadek.
This was actually something that was occurring probably on a very regular basis, on a daily basis.
Prawdopodobnie odbywa się to stale, wręcz codziennie. Dziesięć osób na tysiąc, od których Wolfe pobrał próbki, było wystawionych na działanie wirusa występującego u naczelnych. To znacząca liczba.
All you have to do is take one step back and extrapolate that to how many people are in the country we were living in, Cameroon, how many people are in Central Africa, how many of those people have day-to-day contact with these animals.
Wystarczy tylko uświadomić sobie, jak wielu ludzi żyje tu, w Kamerunie albo w Afryce Centralnej i ilu z nich ma codzienny kontakt ze zwierzętami.
And very quickly, to recognize that probably tens of thousands of people were infected with these viruses.
Zapewne dziesiątki tysięcy osób są zarażone tymi wirusami.
And frankly, it was a shock.
Był to szok. Ponieważ wirusy stale przenoszą się ze zwierząt na ludzi, trudno ustalić, czy nowe infekcje mogą doprowadzić do takiej pandemii jak wirus H I V.
Chodzi jednak o coś więcej niż zagrożenie dla zdrowia. Wirusy, które tropi Wolf, mają rzadką właściwość. Mogą zmieniać D N A. Wiele wirusów atakuje komórki po to, by je zniszczyć. A wcześniej wymazują zawarte w nich D N A. Wirusy badane przez Wolfa mają inną taktykę. Nazywane są retrowirusami.
Now, retroviruses are very interesting because what retroviruses do is in order to complete their life cycle, they actually have to integrate themselves into the genetic diversity of their host.
Retrowirusy są bardzo interesujące. W cyklu życiowym ich materiał genetyczny musi zintegrować się z genotypem gospodarza.
After they've entered into a cell, they actually take their genetic information and they become part of the genetic information of the host cell.
Po wniknięciu do komórki stają się częścią informacji genetycznej gospodarza, a komórka i te, które z niej po podziałach powstaną, zmienia się na zawsze.
That cell and all of its progeny are forever changed.
Stwarza to interesującą sytuację.
And that sets up a very interesting situation.
Jeśli retrowirus zintegruje się z komórką plemnika lub komórką jajową, zmiana genetyczna może stać się cechą stałą, przekazywaną następnym pokoleniom. A jeśli takie mutacje będą się powtarzać, nasze D N A może się całkowicie zmienić.
And that's something which is sort of profound if you think about it.
To bardzo poważna sprawa.
In some ways, this, you could almost think of it as this is a moment where a virus and a host merge.
Pod pewnymi względami wirus i gospodarz łączą się ze sobą.
They're not acting like viruses, but they're a part of our own genetic fabric, which could affect the future course of evolution.
Wirusy stają się częścią naszego genotypu i mogą wpłynąć na bieg ewolucji.